Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Paranormalne Nagrania z internetu. Dzisiaj przyjrzymy się kilku nagraniom, które pochodzą z YouTube'a i chciałbym poznać opinię Waszą na temat tych właśnie nagrań. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od czegoś spokojnego, choć z pozoru może to tak wyglądać, to nie do końca tak jest. Badacz zjawisk paranormalnych iConjure T V postanowił wybrać się sam do nawiedzonego lasu. Czterystuletni las ma być nawiedzany przez coś mrocznego oraz bardzo niebezpiecznego. Od samego początku badacz nie czuł się najlepiej, będąc sam w lesie. Korzystając z aplikacji GhostTube starał się skomunikować ze złem, które ma nawiedzać ten las. Oczywiście z pozytywnym skutkiem.
That just ran. I don't know what that was. Something just ran as soon as I turned, well, just as I was turning slowly. Something just moved really fast. So spirits, any spirits that are living, residing, walking these woods, can you make yourselves known, please?
Angry.
Why are you angry? Is it because I'm here? Am I disturbing you? Is that you just that we heard running around in the bushes, watching me? Cool.
Knife.
That's not good. You, who's got a knife? Or are you warning me?
To coś, z czym skomunikował się badacz, ewidentnie było wściekłe, ponieważ posłużyło się aplikacją do wypowiedzenia słów wściekły i nóż, co można zasugerować, że człowiek, który badał ten las, jest w niebezpieczeństwie i może zostać zaatakowany. Zachęcam do obejrzenia całego odcinka.
Kolejne nagranie pochodzi z kamer jednego z biurowca. Na nagraniu możemy dostrzec, jak na samym początku w oddali korytarza widać, jak drzwi otwierają się same i zaraz potem jakby nieznana siła zatrzaskuje je. Zjawiska od tego momentu nasilają się i są widoczne gołym okiem. Czy przedstawione na nagraniu zjawiska są spowodowane nawiedzeniem biurowca przez złośliwego ducha, czy raczej to sprytny montaż? Ocenę pozostawiam Wam. Bitwa pod Gettysburgiem rozegrała się między siłami Unii i Konfederacji podczas wojny secesyjnej w lipcu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Szacuje się, że w trzydniowej bitwie zginęło od czterdziestu sześciu tysięcy do pięćdziesięciu jeden tysięcy ludzi. Od tego czasu miejsce to zostało nazwane jednym z najbardziej nawiedzonych w Ameryce. czterdziestosześcioletni Greg Ewing, kierownik sklepu z New Jersey, wraz z rodziną odwiedził historyczne miejsce bitwy w Gettysburgu w stanie Pensylwania. Wieczorem drugiego września pojechali tam jako turyści. Chcieliśmy się dowiedzieć więcej o historii wojny secesyjnej i zobaczyć dawne pole bitwy, wyjaśnia mężczyzna. Dostali jednak więcej niż się spodziewali.
A lot of troops left from here.
See what happens.
I was told by a by a ranger. It was about in this area here, Jay, that the ranger said that there's been some activities. They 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 heard some rumors about. Holy holy crap! Down by the canyon, you see that?
Oh, what is that?
Wait, shh. Oh my God. Is it?
No way. What is that?
I have no friggin' idea.
Did you get that on the camera?
I it's recording.
Oh my gosh, did you see that? I, I, I wouldn't believe it unless we recorded it.
Did you honestly?
Cały przebieg wydarzeń Greg opisywał w rozmowie z The Sun. Jechaliśmy tamtędy w nocy i zaczęliśmy słyszeć hałasy. Ja słyszałem je po lewej, a wujek po prawej. Wokół była mgła, ale bardzo dziwna. Znajdowała się tylko w jednym miejscu, nierozproszona, wspomina mężczyzna. Potem zobaczyliśmy te kształty poruszające się w ciemności. Były wielkości ludzi. Jeden z nich przebiegł przez armatę. To było dziwne, straszne i szalone. Wujek tak się przestraszył, że podniósł szybę, opowiada. Greg również wyjaśnił, że do tej pory zwykł kwestionować wszelkie opowieści o duchach i zawsze był bardzo sceptyczny, ale teraz wierzy we wszystko. Po takich przeżyciach trudno mu się dziwić. Góry Sowie to pasmo Sudetów Środkowych. Zachwycają niezwykłymi pejzażami, które podziwiać można z wielu punktów widokowych. Są cudownym miejscem na wycieczki piesze i rowerowe. A zimą zapierające dech w piersiach widoki podziwiać można podczas jazdy na licznych szlakach przygotowanych do uprawiania narciarstwa biegowego. Góry Sowie przyciągają nie tylko pasjonatów pieszych wędrówek, ale również tych, którzy pragną dreszczyku emocji, choćby odwiedzić nawiedzony zamek Grodno lub inny, bardzo znany kompleks. Sztolnie walimskie są częścią projektu Riese. Kompleks Rzeczka to pięćset metrów korytarzy z imponującymi halami kryjącymi najgłębsze mroki drugiej wojny światowej. Do ich budowy wykorzystywani byli więźniowie z obozów Gross-Rosen, z których większość zmarła z powodu nieludzkich warunków pracy, chorób i głodu. Ale czy można spotkać coś jeszcze? Grupa turystów, zapuszczając się w korytarze projektu Riese, nagrała coś przerażającego oraz tajemniczego. Zobaczcie sami.
Nie ma nic. Pusto, nikogo. Widzieliście to? No. Mam.
Czy to, co widzimy na nagraniu, jest zjawą zmarłego z głodu więźnia z czasów drugiej wojny światowej? A może to jakaś kryptyda? Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, ponieważ ostatnio na live'ie wspominaliście właśnie ten film.
I just put the camera on because the kettle's went on again. I've heard things in the kitchen again.
Poltergeist to znany wam duch, który to zwykle zachowywać się bardzo głośno. Właścicielka mieszkania nie ma już siły na walkę z tym przebiegłym, wrednym duchem, który niszczy ją psychicznie, doprowadzając do załamania nerwowego. Oto jego dzieło.
Things in the kitchen again. And that plate's moving again. Oh my god, guys. Oh my god. Oh! Oh! Why are you doing this to me?
Miejmy nadzieję, że autorka szybko poradzi sobie z tym duchem, jeżeli jest to tylko duch. Jeżeli ten odcinek się podobał, to zostaw kciuka w górę oraz komentarz. Jeżeli jesteś po raz pierwszy na kanale, to zasubskrybuj nasz kanał i aby być na bieżąco, pamiętaj o dzwoneczku. Wszystkich chętnych, którzy chcą nas wesprzeć, odsyłamy do zakładki Wesprzyj. Po wsparciu, w zależności od opcji, jaką wybierzecie, czekać na Was będą bonusy w postaci niepublikowanych materiałów czy zdjęć z naszych paranormalnych wypraw. Będziecie również mieć dostęp do nowych odcinków dwadzieścia cztery godziny wcześniej. Wpadajcie również na nasz fanpage na Facebooku, gdzie na bieżąco informujemy, co dzieje się w projekcie, oraz na nasze Instagramy. Do zobaczenia w następnym odcinku.